Dzień dobry, nazywam się Kamil Kijek i zapraszam Państwa na seminarium magisterskie Historia Żydów Polskich, Polityka, Społeczeństwo, Kultura, Transnacjonalizm. Jeżeli interesują Państwa problemy przecinania się historii politycznej, społecznej i historii kultury, a także wykorzystanie metodologii nauk społecznych do przekraczania tych granic pomiędzy tymi historiografiami, jeżeli interesują Państwa problemy długiego trwania historii Żydów w Polsce, ale także konkretne momenty i konkretne epoki z historii Żydów w Polsce, to gorąco zapraszam Państwa na to seminarium. Gwarantuję Państwu wybór szczegółowego, interesującego Was tematu pracy, który jednocześnie będzie wpisywał się w najważniejsze problemy historii Żydów w Polsce i historiografii. Priorytetem seminarium są Państwa zainteresowania i problemy, którymi się będziecie zajmować, i do nich dobierane będą źródła, a także języki, w których te źródła będą. Na seminarium mogą Państwo analizować źródła w języku hebrajskim, jidysz, polskim, angielskim, rosyjskim czy niemieckim, w dwóch lub w trzech językach, które dla Waszej pracy będą najbardziej odpowiednie. Wsparcia w analizie źródeł w językach żydowskich zapewnią Państwu translatoria, które będziecie mieli równolegle zarówno z języka jidysz, jak i hebrajskiego na seminarium. Wszystkich zainteresowanych tego rodzaju problemami gorąco zapraszam.